Siemanko, ja jestem Tritsus, witam was w kolejnym odcinku z serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was wyjątkowo fajny odcinek, ponieważ trochę pograłem i słuchajcie, jest to odcinek też specjalny, ponieważ zobaczcie, po pierwsze pozbierałem skrzynki, jeszcze sobie za chwilę jedną zbierzemy, a po drugie dzisiaj wykupimy cały sklep, kompletnie wszystko, co jest w ogóle tutaj w sklepie do kupienia. Kupimy sobie bardzo rzadkiego zadymiarza, potem skrzynki, potem kupimy sobie resztę rzeczy, punkty mocy, być może, no tak naprawdę zobaczymy, co sobie kupimy, ale najpierw dobijamy jeszcze jedną skrzyneczkę. Jeszcze jedną skrzyneczkę, pokażę wam, jak mi się super gra w ogóle na tym koncie. No dobra ludzie, więc gramy w takim razie i uwaga, pokażę wam, jak się wygrywa, dlatego że jest to naprawdę mega, mega kozacka rzecz. Uwaga, lecimy, lecimy, musimy zdobyć jeszcze jedną skrzynkę i najpierw otwieramy wszystkie skrzynki, które zdobyłem, a następnie wykupujemy całą resztę sklepu, więc myślę, że to będzie dosyć fajne. O, Shelly, Shelly, chyba ktoś cię zaszczeli. <laughs> O nie, najgorsze Brawl Starsowe rymowanki, ale rymowanki są potrzebne, żeby rozwalać przeciwników w rymowany sposób, słuchajcie, dobra, nice. Teraz tą rozwalmy, okej, nice, otwórzmy sobie od razu dwie skrzynki dodatkowe, nice, mamy już 7 i uwaga, 8 Power Cubesów. Ludzie, czemu to jest takie łatwe? Czy ktoś mi to wyjaśni? Czy ktoś mi to wyjaśni, czemu ja jestem za dobry w tą grę? Dlatego, że naprawdę, no ja nie chcę w to grać, jak jest tak łatwo aż. Okej, i uwaga, rozwalmy sobie teraz to. O, co jest? Barley, Barley, mordeczko. Koniec. <laughs> No i już zwycięstwo. Tritsus numero uno! Dobra, ogólnie jedna rundka mi się nie nagrała, ludziska, dlatego że musiałem sobie poprawić ekran, więc mamy 14 skrzynek już w tym momencie. Mamy pakiety. Zacznijmy od otworzenia darmowej skrzynki. Dobra, darmowa skrzynka to jest coś. Z darmowej skrzynki najlepsze rzeczy się trafiają, no chyba że mi, to mi się nigdy nic nie trafia z darmowej skrzynki. Ale dobra, mamy 15 skrzynek jeszcze do otworzenia, więc to będzie dosyć ciekawy opening, słuchajcie, dlatego że może pierwszy raz uda nam się trafić jakiegoś zadymiarza w ogóle ze skrzynki, bo jeszcze nigdy nam się to nie udało. No a to jest niestety troszkę denerwujące, dlatego że bardzo bym chciał trafić w końcu z jakiejś darmowej skrzyneczki zadymiarza, a nie tylko tak, że kupuję Megaboxa, to mi się coś trafia. No ale dobra, Megaboxa też dzisiaj oczywiście kupujemy, dlatego że nie ma odcinków u Tritsusa nowych bez Megaboxów. Ogólnie wszystkie poprzednie filmy są tutaj w karcie w prawym górnym rogu z serii na Tritsus Pay to Win, gdzie wydaję codziennie dużo pieniędzy, żeby trafiać po prostu dużo fajnych rzeczy. Ej, ej, no Brawl Stars, daj spokój, no, niech coś mi się trafi, proszę, proszę, no, niech coś mi się trafi fajnego, no, serio, wszystkie skrzynki, ale dobra, teraz ludzie, mamy dużą skrzynię, więc ją otwieramy i uwaga, jeżeli nam się nic nie trafi, to gramy jeszcze jedną rundkę, żebyście znowu zobaczyli, jak się super wygrywa.
Serio? Jak to jest możliwe, że z dużej skrzynki mi się trafiły jeszcze gorsze rzeczy niż z normalnej? Przecież to jest jakieś chamstwo, ludzie. To jest jakieś po prostu chamstwo, naprawdę. Dobra. A, jeszcze tutaj mamy megaboxa, więc chwila. Kupmy sobie to, kupmy sobie to. Mówiłem, że kupuję cały sklep, prawda? Dobra. I kupmy sobie to w takim razie jeszcze. Ja muszę kupić sobie po prostu ofertę piątego poziomu. Okej, 30 gemów, 600 monet i megabox, dawaj mordo! Traf mi coś. 5 przedmiotów, nie. Czyżby znowu nic nie było? Czyżby znowu... O nie, ludzie! Jakie to jest pechowe! Naprawdę, jakie to jest pechowe. Chwila, ale możemy ulepszyć Rozę. Ej, Mordo Mordini, Rosa Rosini, to będzie porąbane, ludzie, jak ja teraz wygram. To będzie kompletnie porąbane, naprawdę. Uwaga, lecimy i zobaczycie, zobaczycie teraz. Uwaga, Nice, pierwszy Power Cube, ale na pewno nie ostatni, dlatego że jeszcze wydropimy z paru osób Power Cubesy. Dobra, drugi Power Cube jest najważniejszy teraz na tej randze, dlatego że teraz mam na 3 hity każdego Power Cube'a następnego. O, tutaj jest ból, widzę, że trochę wykokszony, ale jesteśmy w stanie go rozwalić. O, dobra, nawet się z nami nie będzie chciał bić. Dobra, on, czy ty będziesz chciał się ze mną bić, mordo? Chyba nie, chyba nie, ale niestety nie masz wyboru zbytnio, dobra. Ci dwaj też nie mają wyboru. Nara. Okej, i wielkie starcie. Ludzie, powiedzcie mi, czemu Tritsus i tak lepszy? Niech ktoś mi wytłumaczy. Czemu Tritsus jest i tak lepszy? Czy ja mam talent? Patrzcie, to jest bitwa dopiero. Nice! Ej, on mi nic nie zadał, bo miałem ulta włączonego. A jak wiecie, ult u Rozy to jest po prostu powalona rzecz, dlatego że no co możesz zrobić? To nic nie możesz zrobić, mordo. Nic nie możesz zrobić. Ej, czy mam jeszcze jedną małą skrzynkę? Nie mam. O, ale tutaj mam. Bula mam! Będziemy musieli zagrać jeszcze Bulem, jak otworzymy sobie kolejnego megaboxa, dlatego że fajnie by było zagrać sobie Bulem. Chwila, kogo ulepszamy? Ulepszmy sobie jako pierwszego zadymiarza Rico w ogóle. Tak. Rico jest fajny, dobra, odblokowujemy Bula, pierwszy zadymiarz w tym, słuchajcie, odcinku. Nice. 60, co? Serio mi brakuje dwóch gemów? Chwila, kupmy sobie za 5 dych? Za 5 dych, ludzie? Dobra, za 5 dych. Doładujemy sobie konto za 5 dych. To jest nam potrzebne, to jest nam potrzebne! Okej, mamy. Nice, mamy to. I kupujemy sobie w takim razie mega skrzynkę. Okej, nice. Uwaga. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Powiedzcie mi, że zadymiarz. Powiedzcie mi, że zadymiarz. Powiedzcie mi, że zadymiarz. Powiedzcie mi...
To nie był zadymiarz. To nie był zadymiarz. Serio? Ej, to musimy odblokować sobie bardzo rzadkiego zadymiarza. Musimy to zrobić, prawda ludzie? Chyba musimy, no. Nie można nie odblokowywać zadymiarzy. Okej. Daryl! Nice! Ej, Daryl jest dobry, bardzo rzadki, więc bardzo fajnie. Ja lubię, to jest jeden z moich ulubionych zadymiarzy, więc mamy do wytestowania w takim razie dwie postacie. Bulla oraz Daryla. Nice, okej. Więc jeszcze sobie zagramy oczywiście dwie rundki Darylem oraz Bullem. Zobaczymy, czy bez żadnego problemu sobie zwyciężymy, okej, ale Darylem oczywiście, Darylem bez problemów powinniśmy zwyciężyć, bo to jest bardzo potężny zadymiarz, naprawdę. Każdy mówił dawniej, że on jest słaby, a ja zawsze mówiłem, Daryl to jest kozak, ziomeczki, Daryl to jest mój ziom. <gasps> Czy jestem w sytuacji bez wyjścia? Nie ma sytuacji bez wyjścia dla Tritsusa, są tylko sytuacje bez wyjścia dla rywali Tritsusa. Okej, i patrzcie teraz, patrzcie na tego place'a. Nice. I zobaczcie na to. Uwaga. I patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to ludzie. Patrzcie na to, uwaga. Uwaga! Widzieliście to? Przejechał, przejechał ziomeczków. Uwaga. Ja nie mogę, jak się jaram. Uwaga. Okej, patrzcie, patrzcie na to. Robimy trapa, robimy trapa na nich. Robimy trapa, uwaga i patrzcie teraz. O nie! Aaaa, co ja zrobiłem? <laughs> Co się stało? Ej, dobra, to było dziwne, ludzie, przyznaję. Nie zbieramy Power Cubesów nawet. Nie zbieramy Power Cubesów. Gdzie jesteś, Poco? Ej, Poco. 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 Dobra, zbieramy Power Cubesy, niech będzie. Ej, niech on weźmie sobie soczek, dawaj. Poco, weź sobie soczek, chodź. Zaprowadźmy go tutaj. Niech on weźmie soczek. Chodź za mną. Chodź za mną, no, chodź. Chodź. Chodź tu. Masz soczek. Zobaczymy. Niech wygra lepszy. Niech wygra lepszy. Masz teraz takie same szanse jak ja. No i niestety przegrał. Mimo że miał takie same szanse jak ja, to został przeze mnie pokonany, bo Tritsus i tak lepszy, słuchajcie. No dobra, więc słuchajcie, przypominam, 1000 łapek w górę to jeden więcej megabox, który otworzy na następnym odcinku, więc wy zostawcie teraz łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, dlatego że także może za subskrypcję będę otwierał więcej. Ej, może każdy 1000 subów? Każdy 1000 subów to jeden megabox?
Ej, bez kitu. To by było niezłe, gdybyście zostawiali na przykład, nie wiem ile mam teraz subów, szczerze mówiąc, ale na przykład, że mam 770 tysięcy, więc jak będę miał po tym odcinku 771 tysięcy, to wtedy otwieram jednego megaboxa więcej. Co wy na to? Myślicie, że to fajny sposób? Ja myślę, że to bardzo fajne, więc słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, ja się z wami żegnam, to było na tyle, na razie.